Luksusowe Mercedesy najpierw wyjechały z siedziby firmy FM Group z podwrocławskich Szewc, potem zaparkowały na polach marsowych, ostatecznie trafiły do rąk laureatów programu motywacyjnego Mercedesem po sukces.
Marka FM Group jest najbardziej znana z dystrybucji perfum, jednak obecnie oferta jest o wiele szersza, a w jej skład wchodzą również kosmetyki do makijażu i środki czystości.
Dziś FM Group to ponad pół miliona dystrybutorów obecnych z produktami firmy na całym świecie.
Aby zostać dystrybutorem FM Group, wystarczy wypełnić formularz rejestracyjny na naszej stronie internetowej. Zyskuje się możliwość zakupu tańszych produktów, atrakcyjnych produktów, a także dorobienia do pensji lub zbudowania własnego biznesu w oparciu o marketing wielopoziomowy.
FM Group to firma, która powstała we Wrocławiu. Tu ma swoją centralę. Od 2007 roku w związku z dynamicznym rozwojem na rynkach zagranicznych działa spółka FM Group World. Jej produkty dostępne są w kilkudziesięciu krajach na całym świecie, m.in. we Włoszech, Grecji, Czechach, Kanadzie, Brazylii, Australii, na Filipinach, a nawet w Mongolii. W tym roku marka FM Group pojawiła się także w Kenii, Malezji i Kamerunie.
FM Group planuje otwarcie drugiej centrali w Azji. Umożliwi to ekspansję marki na tamte obiecujące rynki. Jednocześnie w tym samym czasie w centrum São Paulo powstaje nowa siedziba FM Group.
Podczas spotkania we Wrocławiu nie mogło więc zabraknąć przedstawicieli FM Group z całego świata. Stąd pomysł na rozegranie turnieju piłki nożnej FM Cup. Swoje reprezentacje miało 12 krajów. Emocji nie zabrakło już podczas losowania grup.
O, moje ulubieni. Rumunia! Romania!
Najlepszą drużyną podczas sobotnich rozgrywek okazała się reprezentacja Polski, która w finale pokonała Włochy 4-1.
Kibicowałam, krzyczałam bardzo głośno i bardzo, bardzo Wam dziękujemy, że pokazaliśmy klasę, tak?
To ja krzyczałem. Ona nie krzyczała wcale.
Dziękuję.
I sędziego nie kupiliśmy. Naprawdę wygraliśmy ten mecz. Polska biało-czerwoni.
Polska reprezentacja otrzymała okolicznościowy puchar i medale. Trzecie miejsce w turnieju zajęła reprezentacja Rumunii. Dodatkową niespodzianką dla liderów FM Grupy były bilety VIP na mecze rozgrywane podczas Euro 2012.
Specjalny prezent for our diamond representation, for naszej diamentowej reprezentacji.
Międzynarodowe szkolenie motywacyjne jest organizowane cyklicznie raz w roku. Pojawiają się na nim liderzy i dystrybutorzy z całego świata, a także z Polski. W tym roku w spotkaniu uczestniczyło prawie 2,5 tysiąca osób.